Ho, ho, ho! Coraz bliżej już do świętego Mikołaja, ale tak samo coraz bliżej już do nowego karnetu. Ponieważ wychodzi on już jutro, jak oglądacie ten odcineczek, i tak się składa, że sezon trzydziesty trzeci będzie naprawdę ciekawy. Dzisiaj w tym odcinku znajduję się na moim specjalnym koncie deweloperskim, gdzie dokładnie powiem wam każdy sekret, każdą tajemnicę związaną z nowym sezonem trzydziestym trzecim w Brawl Stars, który zaczyna się już jutro. Ale zanim do tego wszystkiego przejdę, jeśli dobijecie tutaj dwa tysiące łapeczek w górę, to szybciej wrzucę wam kolejny odcineczek z newsów na tym kanale. Więc jak chcecie, to koniecznie lajkujcie, możecie dla mnie zrobić taki prezent na Mikołaja, że teraz zostawicie łapkę w górę. A jeszcze jak zostawicie suba na moim kanale, to już w ogóle będę przeszczęśliwy. Tutaj wyświetlam dziesięciu losowych subskrybentów mojego kanału, w kolejnych odcinkach też będę was pokazywał, więc polecam subskrybować i może akurat to ty będziesz pokazany. No i dobra, dzisiejszy odcineczek właśnie zacząłbym od trzydziestego trzeciego sezonu karnetu. No i powiem wam tak, widzowie, ten karnet nie jest najlepszym karnetem, które były kiedykolwiek w Brawl Stars, ale nie jest też złym ani najgorszym karnetem. Jest tak po środku według mnie. Skinki, które w nim są, czyli te skiny do Maisie, nie są złe. Kosmetyki też jakieś złe nie są. Po kolei w sumie może teraz wam go pokażę, jak ten karnecik wygląda. Ale najciekawsze rzeczy zaplanowałem na dalszą część tego odcinka, więc polecam oglądać do końca. Będę leciał szybko, bo wiem, że ten karnet na pewno też dobrze znacie. Widzieliście go u innych youtuberów, ja też wam go już pokazywałem jakiś czas temu, ale szybko sobie przelecimy i później przejdziemy do tych ciekawszych. Głównie zmieniają się tutaj kosmetyki. Będziemy mieli emotki, takich, nie wiem, słoneczek, stardropów, coś w tym stylu. Myślę, że wyglądają całkiem fajnie i fajnie będzie je zgarnąć do swojej kolekcji. Oczywiście jeśli chodzi na przykład o liczbę kredytów, które sobie teraz tutaj odbieram, jeśli chodzi o liczbę stardropów, które też sobie teraz szybko tutaj odbiorę, czy chociażby nawet gemików, no to jest ona taka sama jak we wszystkich innych karnetach, co były wcześniej. Różnią się one tylko i wyłącznie kosmetykami, no i tutaj za dwudziesty pierwszy level, jak widzicie, mamy taki fajny spray karneciku. Normalnie to jest ikonka karnetu, wcześniej takiego czegoś nigdy nie mieliśmy, też warto ją wziąć do swojej kolekcji. Lecimy dalej, no i oczywiście tutaj zbliżamy się już do tych mocniejszych poziomów. E, możecie zobaczyć, że no kolejne emotki tutaj, takich słoneczek, tym razem z serduszkiem, też spoko wygląda, kolejne gemiki. Em, o, tutaj nawet taka z łapką w górę, jeśli chodzi o to serduszko. Sigmę robiła ona chyba, ty, patrzcie na nią, uwaga, patrzcie na tą rękę. Sigmę robi normalnie, co jest? E, mocne, mocne. Patrzcie tą ikonkę gracza w ogóle jak wygląda. Ej, ta ikonka gracza mi się bardzo podoba i warto będzie ją wziąć i sobie zaszpanować, na profil ją ustawić, bo jest bardzo ładna. I teraz najciekawsza rzecz, czyli skiny. E, Requiem Maisie. Mm, to jest pierwszy z nich, fioletowa wersja i chyba ta fioletowa szczerze mi się podoba najbardziej. W ogóle widzieliście ekran ładowania przed chwilą, jaki ładny. To akurat naprawdę im wyszło w tym nowym sezonie. Ale patrzcie to, widzowie, jakie ma piękne strzały. Najlepszy jest ult, szczerze, zobaczcie ulta. Uwaga, no kozacko to wygląda moim zdaniem. Sami przyznajcie, że ten ulcik jest piękny, strzały też są naprawdę spoko. Dlatego te skinki jak najbardziej trzeba wyróżnić, ale będzie można też zdobyć darmowego skina w tym sezonie i do niego sobie zaraz przejdziemy, bo on jest jeszcze lepszy od tego. W dalszej części karnetu mamy oczywiście inne wersje tego skina. Platynowa Maisie, która zbytnio mi się nie podoba, takie szare, ponure kolorki, nie, to, to tak nie siedzi. No i jeszcze jest na końcu taka niebieska, ona jest ładna, ale i tak mimo wszystko mi się najbardziej podoba ta fioletowa. Napiszcie w komentarzu, czy wy planujecie kupić nowy karnecik i który z tych kolorów skinów do Maisie podoba wam się najbardziej. Ja oczywiście planuję karnet, na pewno będę kupował. Otwórzmy sobie szybko legendarnego Stardropika. Teraz uwaga!
No, tysiąc błyskotek, okej. Więc tyle, jeśli chodzi o karnet, przechodzimy już do ciekawszych rzeczy, ale pamiętajcie, że jak ktoś z was planuje zakupić nowy karnecik, to żebyście wpisali kodzik torii w sklepie, bo jak kupicie go z moim kodem, to będziecie zapisani na specjalnej kartce i pokazani na odcinku i bierzecie udział w rozdaniu na naprawdę mocne nagrody. A, zapomniałbym jeszcze o tytule gracza, uwaga, tytuł gracza na końcu to animowane. Taki, taki średni, jakby nie patrzeć, nie? Ale to już trudno. No ale dobra, jeśli chodzi o tło, które będzie w lobby, to tak jak na początku widzieliście, jest to takie oto tło, myślę, że bardziej wakacyjne niż zimowe. Mamy teraz zimę i nie do końca mi ten sezon pasuje. Bardziej wolałbym coś bardziej śnieżnego, żeby dawało klimat tej zimy, a nie typowe tło, może nie letnie, ale takie bardziej wiosenne, bo widzimy słońce, yy, widzimy fajne drzewa, zieleń i tym podobne. No wiadomo, jest tam troszkę śniegu w górach, yy, ale to jest tylko w tle, a ogólnie jest to takie bardziej słoneczne. Co nie zmienia faktu, że bardzo ładnie wygląda to tło, ale jeszcze ładniej wygląda skin papierowy Cordelius, zobaczcie na niego. I od tego skina chciałbym sobie zacząć, bo przejdziemy przez wszystkie te nowe skiny, które tutaj będą wychodziły, ale ten skinek akurat jest mocny, on ma też swoje specjalne emotki oczywiście. Do tego dochodzi też jego specjalny spray. Jak pewnie wiecie, jestem wielkim fanem tego animowanego kreskówkowego skinka do Spike'a i właśnie ten Cordelius nie jest może aż tak dobry jak Spike, ale mimo wszystko podoba mi się i nie wiem, czy go nie zakupię, bo ja po prostu bardzo lubię styl tych oto skinków. W ogóle obstawiajcie w komentarzu, do jakiej postaci wejdzie kolejny taki kreskówkowy skinek. Cordelius jest drugą postacią, jego ataki są naprawdę spoko, jak zabijamy, to pojawia się taki grzyb i jest napis haha, <laughs> więc nieźle, Cordelius ma z nas bekę, że nas zabił, nie? Zobaczcie tego ulta, w ogóle też jest piękny, więc no Cordelius lepszego skina ewidentnie od tego nie ma, mimo że ma kilka takich fajnych skinków, ale jednak ten rządzi, ten jest najlepszy i mocno się zastanawiam nad tym, czy go kupić, tylko problem jest taki, że to jest legendarny skin, więc troszkę on kosztuje, będzie kosztował trzysta gemików, ale myślę, że warto. Dobra, tak tego skinka wam omówiłem. Zanim przejdziemy do tego, którego można zdobyć za darmo i są na to szanse, no to przejdźmy do drugiego najdroższego skinka z tego sezonu, o którym ostatnio w sumie nawet nagrywałem shortsa i trochę więcej mówiłem. Jest to niegrzeczny Lou, czyli skin, który jest bardzo śmieszny, na pierwszy rzut oka też bardzo fajny, ale ma jeden taki wielki minus, który utrudnia wam granie. Bo zobaczcie, jak weźmiemy sobie tego skinka do gierki, to on się w ogóle nie rusza. Kręcę się i nic to nie daje, widzowie. Jak widzicie, cały czas się kręca, on i tak stoi cały czas przodem. Idę do przodu, wygląda to tak. Idę do tyłu, też się nie zmienia. On cały czas jest w jednej pozycji. To jest trochę śmieszne i fajne, jak się gra, ale jednak na niektórych trybach może to bardzo przeszkadzać. Ma kozackiego ulta, który jest naprawdę bardzo ładny. Jego strzały też są spoko, więc jest pewnie warty te sto dziewięćdziesiąt dziewięć gemików, bo będzie to mityczny skin. Ale jego ogromnym minusem jest to, że jak zagramy nim na showdownie, no to na większych pucharkach nie będzie dało się w ogóle nim teamować, czyli kręcić, no bo jak pokazujemy sojusz komuś, no to trzeba się zakręcić. No a tą postacią nie da się kręcić, ona się w ogóle nie rusza. Ja wiem, że teamowanie nie jest dobre, ale jednak na wyższych pucharkach nie da się wbijać pucharków bez teamowania się, bo tam każdy się teamuje. Z tej kolekcji skinków nie możemy jeszcze zapomnieć o skinie, jakim jest Mniej Aż. I co ciekawe, on będzie kosztował tylko i wyłącznie siedemdziesiąt dziewięć gemików, widzowie.
Więc moim zdaniem jak za tą cenę, no to naprawdę jest to spoczko skinek. Zobaczcie na jego ataki, on jakimiś kluczami i mieczami normalnie strzela. Ult też jest ciekawy, uwaga, patrzcie, zobaczcie, jak to wygląda. Moim zdaniem jak za siedemdziesiąt dziewięć gemów warto będzie skorzystać. Oczywiście Ash ma dużo fajnych skinów innych, ale ten też na pewno się wyróżnia i no myślę, że go zakupię. No to z tej kolekcji skinków został nam jeszcze jeden, czyli urocza Rosa. Jest to skinek, którego będziemy mogli zgarnąć za darmo. Oczywiście, żeby go zgarnąć za darmo, trzeba będzie mieć troszkę szczęścia, no bo będzie to skinek, który będzie dostępny w rankedowym sezonie, w nowych rankedach, w stardropach do trafienia tych rankedowych. Ja ostatnio na przykład trafiłem tego skinka do Lili Anioła i to trafiłem go bardzo szybko, więc dostałem go tak jakby za darmo, co nie? Mam mnóstwo skinów rankedowych, które mam odblokowane i trafiłem je w tych rankedowych stardropach i nie musiałem nic na nie wydawać, więc jest szansa zdobyć te skinki za darmo i są na nie zwiększone szanse. Na tego skina do Rosy będzie teraz zwiększona szansa właśnie w tym sezonie rankedowym, dlatego grajcie dużo i myślę, że na pewno większości z was uda się go trafić. Bo te procenty serio nie są małe i trzymam za was wszystkich kciuki, żeby wam się udało, bo ten skinek jest piękny. Szczerze, to jest jeden z lepszych skinów, które były do zdobycia w rankedowych stardropach. Mega fajnie on pasuje do Rosy, taki donacik, kurczę. Spoko ma animację, wszystko w nim fajnie pasuje. Więc no jestem pewny, że jak będziecie aktywnie grali w rankedach, to bez problemu go zdobędziecie, bo już za same wbite na przykład rangi w brązie, za brąza trzy dostajemy dwa stardropiki rankedowe, więc macie już dwie szanse, żeby go trafić. Wbijacie później, moi drodzy, do srebra dwa, nie, do srebra trzy i macie kolejne dwa, czyli łącznie już cztery stardropy, a w czterech stardropach takich rankedowych jest mega duża szansa, że tego skina traficie. Później w złocie macie kolejne dwa i tak co każdą kolejną rangę, więc myślę, że na spokojnie możecie tego skinka zdobyć za free. Oczywiście będą jeszcze inne kosmetyki, na przykład jak jakieś ikonki gracza, emotki, spraye, które też w tych rankedach będzie można trafić w tych stardropikach nowe z tego sezonu, więc tym bardziej spoko. Ale ten sezon trzydziesty trzeci przyniesie nam też inne skiny, które wbiją po raz pierwszy do gry. Nie będą to jakieś wybitne skinki, ale też kilka słów warto o nich powiedzieć. Lola Lotniczka, skinek za dwadzieścia dziewięć gemów. On też wejdzie do gierki w najbliższym czasie, w tym nowym sezonie i myślę, że spodziewać się go możemy już właśnie w tych najbliższych dniach. Ehm, skinek jak za dwadzieścia dziewięć gemów to szczerze jest naprawdę kozacki, bo e, wiadomo, porównując go do jakichś tam lepszych skinków, yy, droższych i tym podobne, no to jest słaby, ale jak za dwadzieścia dziewięć gemów, to zobaczcie na jego, jego ataki. Rzadko się zdarza, żeby skin w takiej cenie miał tak ładne ataki, więc warto będzie go mimo wszystko kupić. No i w sumie wszystkie te skiny, które teraz wam pokażę, które nam zostały, to są skiny za dwadzieścia dziewięć gemów i na przykład rdzawy Otis to jest według mnie najbrzydszy skin w grze, no i jego już kupować to warto nie jest. Lecz mimo wszystko oczywiście ja go kupię, bo kolekcjonuję wszystkie skiny z tej rzadkości i chcę mieć je wszystkie, ale plusem tego skina jest to, że on też ma trochę zmienione ataki. Jak widzicie, też strzela taką farbą, co wygląda w miarę spoko. Tak prezentuje się jego ult, sami spójrzcie, no twórcy zaskoczyli mnie pod tym względem, że są to skiny za dwadzieścia dziewięć gemów i myślałem, że one nie będą miały zmienionych ataków. Ale na ich plus właśnie działa to, że te ataki są zmienione, lecz wygląd samego tego skina jest paskudny. Kto wymyślił taki kolor, kolor u niego? Nie wiem jak wam, mi totalnie nie siedzi, lecz to nie jest wszystko. Wejdzie też Ruffs Sauce Chef i to jest całkiem fajny skin jak za dwadzieścia dziewięć gemów. Ale powtórzę jeszcze raz głośno, jak za dwadzieścia dziewięć gemików, bo w większej cenie to on już taki fajny nie jest. No jego ataki nie robią szału, takie dosyć zwykłe to strzelanie. Zobaczmy ulcika jeszcze na szybko. Okej, ult nie jest zły, bo rzuca taką kasą.
E, fajną ma tą czapkę na głowie, no jak za dwadzieścia dziewięć gemów może być. I to chyba tyle, jeśli nikogo nie przegapiłem, a tak mi się wydaje. Tak prezentują się właśnie te wszystkie nowe skinki. Dajcie znać, który z nich jest waszym ulubionym i na którego z nich najbardziej czekacie i będziecie go kupować. A ja mega wam dziękuję za dotrwanie do końca, no i do zobaczonka w nowym sezonie i w nowych odcinkach. Piona!